Siemano, z tej strony Dragonesh, a to pierwszy odcinek serii Infinite Crisis. Jak widać, mam tu darmowych czempionów, których mogę wygrać, czyli Atomic Poison Ivy, Harley Quinn, a weźmiemy Batmana. To jest moja... Chyba że weźmiemy to. Właśnie. Możecie mi polecać. Dobra, weźmiemy Batmana, bo znikają postacie, dobra. A jak wybierają to. Dobrze. Za chwilę może się meczyk zacznie. Trzeba trochę poczekać, ale czekać warto. Od razu mówię, że mam trzeci poziom, ale to tylko dlatego, żeby zobaczyć, jak gra chodzi. Może trochę lagować, ale za to przepraszam, bo słaby komputer, a postanowiłem dla was nagrywać, bo to jest fajna gra, warta poświęcenia. No. YouTube pozwala mi tylko na jakieś 15-minutowe gameplaye, ale będę wam nagrywać, nie wiem, tak po 10 minut. Więc jest możliwość, że ten odcinek będzie podzielony na części. Może jakieś 3 części może będą. Jak widzicie, mamy w drużynie Cyborga, Gaslight Catwoman, Gaslight Batmana, czyli Muła, Atomic Green Lantern i Harley Quinn kontra Gaslight Batman, Atomic Wonder Woman, Atomic Poison Ivy, Shazam i Green Lantern. <coughs> Mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Mamy jeden punkt. Damy oczywiście w to początkowe. Jeszcze jeśli znacie tą grę, jeśli wiecie, w co dodawać, to piszcie w komentarzach. Mi się ta informacja bardzo przyda. I w co najpierw, no i co najpierw kupować. Więc Mecz zacznie się za 10 sekund. Grimes. Tak. Jak widzicie, trochę mi laguje, ale można to wytrzymać. Właśnie mówcie, co ta liczba znaczy, bo niezbyt wiem. Drony za 30 sekund. Będę też po każdym meczu, jeśli zdążę, pokazywać wam moje statystyki. Jeśli chcecie oczywiście. Dzisiaj pokażę wam, żebyście zobaczyli, o co chodzi. A już! Brawo, Drago, brawo. Jako pierwszy dedłeś. Gratulacje. No i szybko. Trochę przyspieszymy sobie ruch. O, tam latarnia jest, trzeba pomóc. Szybko, szybko. Stawimy drona tutaj. A za chwilę dednę chyba. Jest! W końcu coś. Jakiś postęp. I oczywiście. O, da mi dużo ataku. Patrzę tutaj na stoper. Czułem sobie, żeby tutaj tego.
A właśnie, jeszcze kiedyś będę nagrywał filmiki z Music Manem. Link do jego kanału możecie zapewne znaleźć pod spodem filmiku. Dobra, uciekam. Ach. Dobra. Mam nadzieję, że będzie link pod spodem, jeśli nie zapomnę. Grałem od 4 minut, a ja nagrywam od 7,5. Jak widać na minimapie muszę zniszczyć te wszystkie czerwone punkty. No, musimy, drużyna. Ale zapewne tylko oni, bo ja będę dedać. <laughs> To chyba było śmieszne. Boom, dziw. Właśnie. Próbowałem już nagrywać dla was z tego filmiki, ale się albo mikrofon był nie tak, albo za długie filmiki, więc się nie zdziwcie, że mam już trzeci poziom. Ja uciekamy. Mam tutaj Sonic Boom. W Sonic Shell. O, to jest Sonic Batarang. A, już many nie mam. Się czekam na jedno, żeby to odblokować na razie. To jest dobry cios.
Jak widzicie, laguje mi, ale... Czemu we mnie, a nie w nich? O tak, nikogo już nie ma. Chcę tego. No, chcę w to inwestować. Czasem jak się chodzi, to może odlagować, a później przy walce to już jest ciężko. Ale można to znieść. Jeśli się jest już tak przyzwyczajonym do tego, to jest blisko, jest blisko, jest blisko. Ucieka, ucieka, ucieka. No walnij go jeszcze, walnij! Gdyby nie ta jebana wieżyczka, zabiłbym skurwysyna. Dobra. I to koniec części pierwszej. Witam. No.